Dzień dobry, witam Państwa, Karol, Karol Strasburger w kolejnym, w kolejnej familiadzie. Może tak na początek taki żart. Żart, pytanie, żart, zagadka. Uwaga! Czym się różni dyrektor od męża? Mąż nie wie, że ma zastępcę. Ha, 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 ha. Tośmy pożartowali. A teraz zapraszam moich uczestników. Rodzinę Ogórków z Pudliszek i rodzinę Nowaków z Bździszewa. Brawa! To może takie szybkie brawo przedstawienie. Kasia, Mikołaj, Rafał i... Rafale, czemu jesteś sam?
Mi nikogo nie brakuje.
Widzę właśnie, że jest was dwóch.
Co masz na myśli?
Ty i twój brzuch. Taki żarcik, ha, ha, ha. Dobrze, to ja może szybko ogłoszę konkurs es em esowy. Do, wygroda, do, do wygrania nagroda zasponsorowana przez tutaj, przez y, obsługę techniczną siedzącą w lewym rogu.
To coś dla mnie? E?
Y, pytanie brzmi, kto z naszych dzisiejszych uczestników jest kobietą? Prosimy wysłać es em esy na numer znajdujący się na dole ekranu. Dziękuję. Rafał, co ty robisz?
A ja nic, nic, nic. Ja za tysiąc wygram.
Dobrze. Kasiu, powiedzcie, słyszałem, że od niedawna jesteście małżeństwem. Powiedzcie, jak długo się znacie?
Znamy się od dziecka.
Uuu, to rzeczywiście bardzo długo.
Nasze dziecko ma trzy miesiące.
Dobra, dobra, przechodzimy do konkursu. Zapraszam. Pierwsze pytanie. Uwaga. Pytanie brzmi. Synonim słowa obraz to... Nie no, to ja może powiem, że synonim to taki wyraz o podobnym znaczeniu.
Jest, jest.
Proszę bardzo, Rafał.
Będę odpowiadał. Putno!
Popatrz. Oj. Popatrzmy. Dobrze.
Jest, jest!
Ale to nie jest najwyżej punktowana odpowiedź, Mikołaju.
Żagiel?
Co się pan go pyta, to przecież widać, że to głupie to nic nie.
Ja się przynajmniej nie maluję od rana do wieczora. Tak?
Oj, nie, nie powiedziałabym.
Tak, komputer zaliczył tę odpowiedź jako autoportret. A przy okazji dodam, że najczęściej odpowiedzią ankietowanych było nie wiem, co to synonim.
Ja miałem tak powiedzieć.
Przechodzimy do pytania numer dwa. Zapraszam uczestników.
Jakie znasz drapieżne zwierzę?
Leniwiec.
Że co?
No leniwiec powiedziała!
Sprawdźmy dla przyzwoitości. No Kasiu, no wszystko jest bardziej drapieżne niż, niż leniwiec. To praktycznie strzał do pustej bramki, szansa dla innych.
Tygrys!
Tygrys, sprawdźmy. Brawo, to poprawna odpowiedź. A skoro już jesteśmy przy tobie, to czym się zajmujesz?
Ja pracuję na kolei.
O, ciekawy zawód.
Wiem.
Idzie z tego wyżyć?
A to zależy, ile się miedzi z nim.
Dobrze, a Mikołaju, powiedz może nam, czym ty się zajmujesz?
Ja jestem ornitologiem, ale pracuję jako mechanik.
To chyba bardzo ciężko jest połączyć ze sobą tak dwa różne zawody.
Nie, nie. W garażu mam dziuplę.
Dobrze, dobrze, wróćmy do konkursu. Wracamy do konkursu. Tak, tygrys to nie była najwyżej punktowana odpowiedź. Mikołaju, może chcesz coś dodać?
Może jaguar?
Jaguar. Sprawdźmy. Pięknie! A widziałeś kiedyś jaguara?
No w całości nie. Ale mam dwa w częściach.
Dobrze, kończymy, kończymy, przechodzimy do rundy finałowej. Zerkam szybko na wyniki i do finału awansują, uwaga, proszę o werble. Mikołaj Kasia!
Nie wiem.
Yeah! A co?
Zapraszam do rundy finałowej. Kto odpowiada pierwszy?
Ona, y, on!
Możesz, możesz. Kasiu, zapraszamy do kącika muzycznego.
Na to czekałam!
Proszę bardzo. Odpowiadasz na kilka pytań. Masz pół minuty czasu. Jeśli czegoś nie rozumiesz, mówisz dalej. Zrozumiałeś?
Dalej.
Dobra, zaczynamy. Czas, start.
Dance.
Stolica Polski?
Dalej.
Zwierzę w paski?
Dalej.
Od czego herbata robi się słodka?
Dalej.
Pierwiastek z czterech?
Trzynaście.
Ile?
Trzynaście.
Dobra, wracamy do pierwszego pytania. Stolica Polski?
Dalej.
Czas minął, dziękuję Państwu. Szybko sprawdzamy odpowiedzi. Jedyne pytanie, na które odpowiedziałeś, to był pierwiastek czterech. Odpowiedziałeś trzynaście.
W moim notatniku widzę, że odpowiedziało, odpowiedziała jedna osoba tak samo jak ty.
Chciałbym go poznać.
To dwuletnie dziecko. Dziękuję ci, Mikołaju. Zapraszam Kasię.
Super muza.
Wreszcie ktoś mądry.
Znasz już zasady, więc nie będę powtarzał, więc zaczynamy. Czas start. Stolica Polski?
Y, Warszawa.
Zwierzę w paski?
Zebra.
Od czego herbata robi się słodka?
Od cukru.
Pierwiastek czterech?
Dwa.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo. Widzicie? Pięknie przed czasem wszystko się zgadza. Tak powinno być. W takim razie sprawdzamy. Pierwsze pytanie. Stolica Polski. Odpowiedziałeś Warszawa. Sprawdźmy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo. Ale gdybyś odpowiedziała Rzeszów?
Czemu Rzeszów?
Nie wiem, ja tu tylko prowadzę.
Jaki prowadzący taki teleturniej. Tak nawiasem mówiąc.
Dobrze. Zwierzę w paski. Odpowiedziałaś zebra. Sprawdźmy. Bardzo dobrze, bardzo. Ale ankietowani odpowiedzieli Biedronka. Yy. Od czego herbata robi się słodka? Od cukru. Dobrze. Ale najwyżej punktowana odpowiedź to od mieszania. No i ostatnie pytanie. Pierwiastek z czterech. Odpowiedziałeś dobrze, bo podałeś dwa. Teraz sprawdźmy, czy wystarczy punktów. Niestety nie, gdyż najczęściej padała odpowiedź dalej. Dziękuję Państwu za uwagę w dzisiejszym teleturnieju. Nikt nie wygrał. Może szybko ogłoszę wyniki konkursu es em esowego. Pytanie brzmiało, kto z naszych dzisiejszych uczestników jest kobietą? To nie była zaskakująca ani podchwytliwa odpowiedź. Kasia.
Kur... Teczka!
Co się stało?
A myślałem, że Mikołaj.
Drugie miejsce zajął Mikołaj, tracąc tylko trzy punkty do Kasi.
Kułaj się minimalnie, minimalnie.
W takim razie dziękuję Państwu bardzo. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku.
Co się pan tak macasz?
No miałem taką sprzączkę miedzianą, nie wiem, ktoś na złom zabrał czy co? No.
Rafał!
Rafał!
Ja tam nie wiem.